Tuż przed swoją śmiercią Jadwiga Andegaweńska, królowa Polski, żona Władysława Jagiełły, wyraziła życzenie, aby po jej zgonie kolejną żoną Władysława została jej daleka krewna Anna Cylejska. I to wydarzenie istotnie miało miejsce, natomiast by mogło dojść do skutku, by ślub mógł dojść do skutku, potrzebna była ze względu na to pokrewieństwo dyspensa. I dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc czterysta pierwszego roku ówczesny papież Bonifacy dziewiąty takiej dyspensy udzielił. Jednak w przeciwieństwie do małżeństwa z Jadwigą, to małżeństwo z Anną nie było tak udane, nie porównując nawet kwestii wynikających z urodziwości obu niewiast. Pozdrawiam Was serdecznie z pięknego olsztyńskiego kampusu uniwersytetu. Cześć!